Do ogólnopolskiej akcji Narodowego Czytania dołączyła także Nowa Dęba. W tym roku na pierwszym planie była balladyna Juliusza Słowackiego, a fragmenty książki czytali pracownicy Biblioteki Publicznej Miasta i Gminy Nowa Dęba. Narodowe Czytanie to akcja promująca czytelnictwo i pokazująca, jak ciekawa i wartościowa jest polska literatura.
Puk, puk.
Kto tam?
Kirkor.
Witaj, synu, czego chcesz?
Rady.
Zostań pustelnikiem.
Gdybym podstarzał dziesiątym krzyżykiem, może bym w smutne schronił się dąbrowy, ale ja młody, pan czterowieżowy, przemyślam dzisiaj, jakby się ożenić. Poradź mi, starcze.
Lat 20 z górą, jak żyję w puszczy.
Cóż stąd?
Więc ocenić ludzi nie mogę, ani wskazać, którą weźmiesz dziewicę.
W tym roku w Samorządowym Ośrodku Kultury balladynę czytały trzy panie związane z biblioteką: Patrycja Jeż, Krystyna Gurdak i Małgorzata Trela. Czytanie to nie tylko odskocznia od rzeczywistości, ale także bardzo dobry sposób na spędzanie wolnego czasu. Dla wielu narodowe czytanie to również okazja, by po latach wracać do książek z czasów szkolnych.
Tegoroczne Narodowe Czytanie to już 9. edycja tej wspaniałej inicjatywy. Po raz kolejny Biblioteka Publiczna Miasta i Gminy Nowa Dęba włączyła się w tą akcję. Z zaleceniem pana prezydenta Andrzeja Dudy przez nowoczesne media społecznościowe. W tym roku oczywiście wspólnie czytamy balladynę Juliusza Słowackiego.
Narodowe czytanie co roku angażuje wiele środowisk, a bardzo chętnie udział we wspólnej zabawie biorą politycy, aktorzy czy też sportowcy. Ma to uświadamiać, że czytać może każdy i nawet w czasach elektroniki i komputerów książki nie da się zastąpić.
Ludzie, widząc inne czytające osoby, które są ważne, czy są jakimiś autorytetami, mogą w jakiś sposób naśladować postawę, czytanie. Więc ważne jest, by jak najwięcej w mediach pokazywać osób czytających, którzy mówią, co czytają, kiedy czytają, czy czytanie jest ważną częścią ich życia.
Balladyna Juliusza Słowackiego to wybitne dzieło polskiego romantyzmu. Dramat został ukończony w grudniu 1834 roku, a wydany 5 lat później w Paryżu. Powstał na emigracji w czasie dyskusji na temat przyczyn niedawnej klęski powstania i debat nad wspólną historią i przyszłym losem narodu.
O, biedny kwiatku, na toż ty się kwiecił, by cię na krzyżu ćwiekami przybito. Czemuż nie było mnie tam na Golgocie, na czarnym koniu z uzbrojoną świtą? Zbawiłbym zbawcę lub wyrąbał krocie zbójców.
Na zemstę umarłemu.
Synu, Bóg weźmie twoją pochopność do czynu, za czyn spełniony. Wróćmy w nasze czasy. Gdy mnie brat wygnał, uniosłem w te lasy świętą koronę.
Wróci ona, wróci, przysięgam tobie, lecz...
Co chcesz powiedzieć?
Nim Kirkor w przepaść okropną się rzuci, szukając zemsty, chciałbym cię badać, na jakim pieńku zaszczepić rodowe drzewo Kirkorów, aby kiedyś nowe plemię rycerzy tronu twego ostrzegło. Kogo wprowadzić w podwoje zamkowe z żony imieniem.